Siemanelo widzowie. Tak. Wiem, pewnie jesteście zdziwieni, że po tak długim czasie martwicy mojego kanału jestem tu znów z wami. A ze mną jest nie kto inny jak mistrz montażu, czyli wasz ulubiony Draklik.
Yo.
Tak.
Wpadajcie na mój kanał! Subskrypcje mi zabierają. To jest... Wiecie, jakie to jest rasistowskie? Więc zachęcam was, w opisie będzie link.
Jak nie zapomnę, to umieszczę. W razie co Draklik będzie mnie maltretował, żebym go umieścił.
No to ja sam to zmienię. <laughs> Sam sobie dodam.
A, tak, faktycznie.
Więc spokojnie, spokojnie.
Zapom- Zapomniałem, że masz taką władzę.
Zapamiętam sobie. <laughs>
<laughs> Dobra, to tak jeszcze na samym wstępie minimalna liczba, kwota, żeby <clears throat> kolejny materiał się pojawił, to oczywiście ten łapek w górę, cen łapek w górę, dziesięć łapek w górę, no. <clears throat> I oczywiście dołączcie do grona widzów, bo niestety dwóch mi gdzieś odeszło w siną dal. Przykra sprawa. E, dobra, nie przedłużając, e, Five Nights at Freddy's Official Teaser. Druga część. <clears throat> Oczywiście filmu. No. Gotów?
Gotów.
No to jedziemy z tym śledziem, czy coś. A, jeszcze tak yy, krót, krótkie jeszcze wtrącenie. Mam nowy sprzęcior, więc powiedzcie mi w komentarzach, jak to wygląda, co powinienem poprawić, zmienić, jeśli chodzi o oświetlenie, kamerkę i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, bo to są dwa nowe sprzęciki u mnie i liczę na waszą opinię. To tyle. Lecimy. Zaczyna się fajnie.
Welcome back. Are you ready to start the show? Count with me now. Five, four, three, two,
They're out there, Mike.
Where?
one.
Everywhere.
Showtime!
Wow.
Eee,
Wow. O, wow.
to było szybkie, to było dość takie niespodziewane.
Wow. Wow. O ja pier... O kurde. Nie no dobra, powiem tak, jak z pierwszej części miałem mieszane uczucia, ale i tak na sześć na dziesięć oceniłem, to tutaj no kopara jest do zbierania. O w mordę. O kurde.
Się wydarzyło więcej niż przez całe moje życie. Tam zginęło więcej osób niż poznałem w swoim życiu.
W moim też. Tam zginęło więcej osób niż w piekarni Pawełek. Kto wie, ten wie. Kto wie, ten wie.
O matko, o...
Ja to prawie git- e, nie gitarę, klawiaturę prawie zalałem wodą.
O Boż, ej, to było genialne. I to jeszcze w grudniu, to, to, to naprawdę niedaleko. Dobra, to jeszcze tak korzystając z okazji prześledźmy sobie pokrótce yy, ciekawsze fragmenty. Ja tu muszę od razu zaznaczyć... Chwila, już dochodzę do tego fragmentu. O, tutaj. Jak myślisz, który to jest animatronik? Bo Bito to i Chica, tak myślałem właśnie.
To i Chica.
Ta scena. <laughs> Nie, czekaj, nie ta. O, ta. <laughs> Jak gościa wciąga. Czekaj, odpalę ją na sekundę, dobra? O, a tutaj takie...
Dobra.
Nie, to ja taki widzący, <laughs> że większość moich widzów to są osoby powyżej dwudziestki.
<laughs>
<laughs> Nie, nie, to jesteś ty takie... Nie, nie, kolejny film, nie! To jesteś dosłownie ty. Takie, błagam, nie to. Dobra. Takie... Takie, co ten gościu znów pitoli na tym filmie? To są widzowie moi teraz w tej chwili. Dobra. Eee, czekaj, jeszcze, jeszcze sobie odpalę na moment. Ty, faktycha to jest Toy Chica, no.
Na pewno to jest Toy Chica, to już to nawet nie może być nic, nic innego.
No. Czekaj, muszę sobie odpalić jeszcze na moment tę scenę. O kurde, <laughs> nie wiem czemu ona mnie śmieszy.
<laughs>
Takie, o Boże. Ty, to jest w szkole, teraz się przyjrzałem, to jest chyba szkoła. Co jest?
Mm.
Patrz, bo w niektórych szkołach w Ameryce, w Ameryce jest,
No tak, no tak, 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 właśnie są to takie te.
jest te, te kraniki takie, co się można napić. O, w mordę, to, to, to ludzie piszący w internecie, że one będą wszędzie, to nie, nie ściemniali. O Boże. Kurde. Dobra. A tu jest ta scena. Yy, kurde, nie ta. O, czekaj, tu jest garaż. To chyba jest garaż w ich domu. Eee, w tego Majka i tej Abby, nie? Eee,
Ej, ale czaisz tak w ogóle, że wiesz, całkiem przypadkiem nagle masz jakieś oblężenie na dom i takie roboty, człowieku, poniszczone ci na chaty zaczynają atakować?
nie no, ja bym się zlał w gacie, znaczy nie ukrywam, ja bym dosłownie myślał takie, kurde, dobra, obudź się, obudź się, stary, obudź się, takie roboty ci się wbijają, a ty, no kupa, co się tu...
Mm, to by było okropne.
Nie, to byłoby mega creepy, stary, wyobraź sobie o północy, ty na przykład, nie wiem, grasz sobie, oglądasz serial, a tu nagle ktoś ci zaczyna walić w okna, drzwi, ty takie, boż, co jest? I takie nagle dup, ci się pokazuje takie ro- rozparcelowana morda po prostu przy, na szybie. Po prostu...
Uff.
Yy, koszmar.
Ale co muszę pochwalić? Designy. W cholerę dobrze są zrobione designy tych animatroników. Me- mega mi się podobają. Eee, właśnie jak tak jak tej. Tej tojczyki tu jest zrobiony. Eee, czekaj, bo mi się wczyta. Ten design podoba mi się. Tu cały czas trzymają poziom. Trzymają poziom. Jeszcze tu chciałem wychwycić Mangle, ale no powiedzmy, że tu jeszcze jest ten Toy Bonnie złapany. Tu jeszcze może uda mi się... O! Ej! Teraz się przyjrzałem, że zrobili pełnowymiarową wersję Balloon Boya. <laughs> O kurde. Widziałeś? <laughs> Kurde, bele. Jest, balon śmieć w wersji pełnowymiarowej. Przy okazji znów masz wyciszony mikrofon albo gdzieś zwiałeś.
Nie mam, nie mam wyciszonego.
A, to gitara.
Chyba. Słychać mnie? Słychać mnie.
Teraz słychać gitara. Dobra, pow- powiem tak, moja opinia na temat tego e, zwiastuna. E, solidna siódemeczka, powiem tak, solidna siódemeczka. E, trochę mi brakuje do ósemki i dziewiątki, no i takiegoś finishera, tak do dyszki. Ale powiem tak, solidna siódemka. A ty? Co powiesz?
Mm, Wiesz co, było to chaotyczne, bardzo chaotyczne. Ale złe to to nie było. Ja bym dał takie sześć.
Hmm.
sześć będzie w miarę sprawiedliwe.
Nie wiem, ja ci powiem tak, że jestem zajarany i też... Yy... Yy, po tym jak widziałeś moją kolekcję FNAFów, to wiesz, że jestem dosyć fanatykiem tej franczyzy.
No.
I mówię o tych zwykłych, znaczy, <clears throat> yy, no, o FNAFach tylko, tak. <clears throat> Yy, to się wytnie, nie?
Mhm.
<laughs>
Zostańmy przy... <laughs> Tak, tak, wytnie. Nie uciekniesz teraz od tego. Słowo się rzekło.
Yy, a co powiesz na drobnego P S C K za milczenie?
O!
<clears throat> No, no. <laughs>
<laughs>
Nie no, dobra. E...
Yy, dobra, wiesz co, czekaj, bo tak dopiero teraz mi się to uda udało rozjaśnić. I patrzę, że to coś ma definitywnie dziób i ma takie policzki normalnie pomarańczowo, tak, znaczy takie różowawe bardziej. Yy, no to mogłoby to być Toy Chica.
Czekaj, bo...
To by, to by pasowało bardzo.
Czekaj, ciutkę się ściszę, bo chcę sobie jeszcze zobaczyć. O, czekaj, czekaj, bo chciałem złapać jeszcze jeden fragment.
Eee... Kurde, nie mogę złapać tego jednego fragmentu. Chciałem się przyjrzeć jeszcze... O, jest! Mam Mangle. Yy... Cholernie mi się też podoba design Mangle, ale w innej klatce nie mogłem jej złapać, więc musicie się zadowolić tym. Yy, cholernie mi się podoba, jak ona jest zrobiona. Yy, ten endoszkielet, tutaj będziecie go słabo widzieć, taki strasznie zamazany, ale strasznie mi się podoba na przykład jej design. Yy, ogólnie te animatroniki są dobrze odwzorowane. To kolejny raz muszę pochwalić. Yy, I mówię, tym razem czuję grozę, czuję strach, a nie komedię, że po prostu jakiś typ będzie przez pół korytarza wrzeszczał, że go goni Bonnie.
<laughs>
<laughs> Przez pół korytarza. Gościu po prostu... Jeden typek się patrzy na niego jak na turnia, a ten drugi po prostu wieje. Ucieka jak poparzony, jakby go armia zombie goniła. I to jest element komediowy pierwszej części. A tutaj, drodzy widzowie, element jest znikomy. Dobrze. No, w końcu. <clears throat> Dobrze, jakieś słowa na koniec, zanim e, zakończę nagrywanie, drogi mistrzu wir...
Jakieś słowa. Trzeba wyżebrać coś. No bez żebrania człowiek się nie wyżywi.
Zostawiam ci pole do popisu, masz trzydzieści sekund.
Ale to jest twój kanał, co możesz żebrać?
<laughs> A faktycznie. <clears throat> Błagam, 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 błagam. Zostawcie łapki w górę. Tak minimum dziesięć. No i subskrypcję. I...
Jak dobijecie piętnaście, to Matrix z powrotem zaczyna regularnie wrzucać, a filmiki będą na takim poziomie, że wszyscy tu po prostu z nóg spowali. Mówię wam. Dlatego piętnaście łapek ja to sprawdzę. Ja inaczej się do was przejdę.
Hm. Dokładnie, wra...
Więc no.
bo wraca wirtuoz montażu, ja mam lepszą kamerkę i będę ją korygował na każdym filmie. Może w niedalekiej przyszłości ogarnę sobie jeszcze lepszą, ale na razie zostaniemy przy aktualnej, na obecną chwilę. Więc no, łapki w górę dziesięć, ekskluzywna liczba piętnaście, dobijcie subskrypcję, pięćset to będzie fajnie, jak dobijecie mi yy, do końca przyszłych wakacji, to będę naprawdę zadowolony. Yy, no i zostawcie komentarze i luknijcie na Draklika, bo gość też się stara, co prawda udupił, umartwił swój kanał podobnie jak ja, <laughs> ale no, ożywcie też jego kanał.
Za niedługo wracam. Dobra, no to w takim razie jeszcze kilka słówek bym powiedział. Taki announcement. Generalnie to filmów na kanale Matrixa było delikatnie mniej. Z powodów, iż zacząłem robić własną grę. Jakby ktoś nie wiedział, pewnie nikt tu nie wie. Więc filmiki posta- postaram się, żeby teraz były trochę częściej, więc zepnę trochę dupsko i będę montował.
Jej.
Ale na moim kanale za niedługo <laughs> pojawią się trailery dotyczące mojej gry, więc możecie wyczekiwać. I to chyba wszystko to, co chciałem powiedzieć.
Możliwe, że możliwe, że u mnie też, jeśli Draklik się zlituje. <clears throat>
Coś tam można zrobić, albo jakiś przedpremierowy odcinek może.
I możliwe, i możliwe, że y, jeśli wszystko dojdzie do skutku, to zobaczcie beta test tego na moim kanale, czyli nagram z tego również materiał z tej gry, którą aktualnie Draklik, yy, no może nie wykańcza, ale pracuje nad nią w dalszym ciągu, więc no.
Pierwszeństwo. Dokładnie.
Dobra, to jeszcze tak no, jako miły akcencik, to tu dam jeszcze logo tego FNAFa yy, i powiem tak, miłego dzionka, siemanelo, był z wami Matrix do tysiąca stu X i oczywiście Draklik.
Trzymajcie się.
Hejo.